Siemanko drodzy widzowie, o ostatnim weekendzie to najchętniej chcielibyśmy zapomnieć, bo działy się tam rzeczy, których się kompletnie nie spodziewaliśmy. Liverpool wraca do świetnej dyspozycji i rozbija Orły siedem do zera. Gospodarze są w tym spotkaniu totalnie bezradni i dają sobie strzelać gola za golem. W Niemczech również niespodzianka, bezbramkowy remis w Lipsku, który przerywa passę dziewięciu domowych zwycięstw Lipska w tym sezonie we wszystkich rozgrywkach. Teraz przed świętami dogrywają się niektóre ligi i z ich dobrodziejstwa korzystamy, bo później przez święta będziemy tylko borykać się z ligą angielską i Premier League. Na początek mamy dla Was konkurs, gdzie do wygrania jest pięćdziesiąt złotych w Betclicu, tam z kodem P O K T Y P pięćdziesiąt cały czas pierwszy zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, a Waszym zadaniem jest wytypowanie w meczu pomiędzy Milanem a Lazio minuty pierwszego gola oraz strzelca dowolnej bramki w spotkaniu. Wygrywa osoba, która jako pierwsza poda poprawnie strzelca dowolnej bramki w spotkaniu, a także będzie najbliżej minuty pierwszego gola. Pamiętajcie również o podaniu swojego niku z Betclica. A tymczasem nie przedłużając, zapraszam Was na typy. A zaczynamy od spotkania Werony z Interem. Nerazzurri w ostatnich tygodniach radzą sobie niezwykle dobrze, na siedem ostatnich spotkań wygrali sześć, natomiast siódme z nich to bezbramkowy remis z Szachtarem, który przesądził o tym, że Interu nie zobaczymy w tym sezonie nawet w Lidze Europy. Jeżeli chodzi o ich wyjazdowe spotkania, to warto zwrócić uwagę, że są one bardzo overowe. W ostatnim wyjazdowym meczu ograli Cagliari trzy do jednego, wcześniej rozbili Gladbach trzy do dwóch, a również przewijały się takie wyniki jak trzy do zera z Sassuolo, bramkowy remis w Bergamo z Atalantą, czy też porażka z Realem w Lidze Mistrzów dwa do trzech. W tych meczach obie drużyny przyczyniały się do tego, że over został pokrywany. Jeżeli chodzi o aspekt strzelecki w ostatnich meczach Werony, to w czterech ich ostatnich spotkaniach obie drużyny trafiały do siatki. Nie były to jednak spotkania tylko ze słabymi drużynami, bo w Rzymie sprawili niespodziankę, gdzie ograli Lazio dwa do jednego. Verona u siebie potrafi postawić Interowi twarde warunki, gdzie chociażby w poprzednim sezonie zremisowali tutaj dwa do dwóch, natomiast w Mediolanie trafili do siatki Nerazzurri. W tym spotkaniu Verona powinna zagrozić bramce Interu, natomiast Nerazzurri z takim potencjałem ofensywnym również powinni trafić do siatki. A do dubelka dorzucamy zwycięstwo Atalanty w meczu z Bolonią. Bolonią, która w ostatnich tygodniach spisuje się dosyć średnio. Dwa ostatnie spotkania to podziały punktów zarówno z Torino, jak i Spezią. Jeżeli natomiast dochodziło do starć z silniejszymi rywalami, to Bolończycy już nie byli tacy mocni. Roma ograła Bolonię wysoko, bo aż pięć do jednego, natomiast w starciu z Interem przegrali jeden do trzech. Z drugiej strony mamy zespół Atalanty, który w ostatnich tygodniach wygląda coraz lepiej po jesiennych problemach. W ostatniej kolejce ograli Romę u siebie cztery do jednego, a wcześniej przywijały im się takie wyniki jak wygrana z Fiorentiną, czy też wygrana z Ajaxem w Lidze Mistrzów. W tej kolejce Serie A Juventus zgubił punkty z Fiorentiną i w starciu Milanu z Lazio również ktoś ucierpi, a na tym wszystkim powinna skorzystać Atalanta, co ich jeszcze bardziej zmotywuje do wygrania starcia ze słabo dysponowaną Bolonią.
Warto również spojrzeć na braki kadrowe, gdzie w zespole gospodarzy zabraknie Łukasza Skorupskiego, a więc podstawowego bramkarza, co będzie sporym osłabieniem, jeżeli chodzi o formację defensywną. W zespole Atalanty zabraknie natomiast Papu Gomeza, jednak ich ekipa dalej ma w swoich szeregach takich zawodników jak Luis Muriel czy też Duvan Zapata, którzy potrafią postraszyć pod bramką przeciwnika. Naszym zdaniem Atalanta w tym spotkaniu zgarnie trzy punkty. Taki kuponik z Ligi Włoskiej proponujemy Wam na środę. Po więcej typów zapraszam serdecznie do grupy i na stronę, gdzie codziennie znajdziecie nowy typ dnia. A w imieniu całej ekipy Pokoju Typerów chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, udanej zabawy sylwestrowej mimo wszelkich obostrzeń i problemów, które w ostatnich tygodniach się pojawiają, a także szczęśliwego, przede wszystkim lepszego nowego roku. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia.